Powiat Łukowski zamierza zmodernizować trzy szkolne boiska. O tym, kiedy inwestycja może dojść do skutku, mówi wicestarosta Janusz Kozioł.
Po modernizacji różnych obiektów dydaktycznych w naszych szkołach prowadzonych przez Powiat Łukowski, po tym jak rozpoczęliśmy realizację wielkiego zadania budowy strzelnicy sportowej w Radoryżu, po rozpoczęciu budowy branżowego Centrum Umiejętności przy Zespole Szkół numer jeden, postanowiliśmy wreszcie doprowadzić do porządku sprawę boisk przyszkolnych i korzystając z naboru, jaki w sierpniu był ogłoszony z Polskiego Ładu, złożyliśmy wniosek na modernizację i przebudowę trzech boisk przy trzech naszych zespołach. Chodzi o boisko przy Zespole Szkół numer dwa przy ulicy Warszawskiej. Ono jest najstarszym boiskiem.
Powstało w dwa tysiące trzecim roku, więc nie trzeba być biegłym matematykiem, żeby stwierdzić, że przez dwadzieścia lat kolejne pokolenia, kolejne roczniki właśnie tutaj swoją kulturę fizyczną zdecydowanie poprawiały. Informacja, którą otrzymałem niedawno, jest dla szkoły, dla środowiska naszej szkoły bardzo dobra. To boisko będzie w końcu przebudowane. Dlaczego jest nam potrzebne? Chociażby dlatego, żeby dalej utrzymywać wysoką pozycję naszej szkoły w rankingu sportowym szkół powiatu łukowskiego. Od kilku lat nasza szkoła nie jest przecież najliczniejsza, ma trzecie miejsce. Jest na tak zwanym pudle. To niewątpliwa zasługa nauczycieli wychowania fizycznego, ale także naszej młodzieży, która chce ćwiczyć, chce grać. Niewątpliwym, niewątpliwą dobrą kwestią będzie to, że nasze boisko, nasza bieżnia praktycznie jest niezamykana. Tutaj mogą grać i grają uczniowie z okolicznych szkół, z okolicznych ulic. I co muszę przyznać, boisko nie jest zniszczone. To świadczy dobrze o tych młodych ludziach, którzy tutaj przychodzą. Wiosną widzimy młodych ludzi, którzy tutaj biegają. Widzimy także ludzi w wieku osiemnaście plus, którzy tutaj próbują swoją tężyznę fizyczną poprawić. Grają i w siatkę, grają i w koszykówkę, grają w piłkę nożną. Nawet na tym małym elemencie siłowni zewnętrznej także ćwiczą, więc to boisko, boisko w zespole szkół numer dwa na pewno jest potrzebne. I ja ze swojej strony chylę czoła przed tymi, którzy doprowadzili do tego, że w końcu remont boiska będzie miał swoje szczęśliwe zakończenie.
Kolejne boisko to jest boisko trawiaste przy Zespole Szkół numer trzy. One do, do tej pory to głównie służyło do gry w piłkę nożną. Chcemy go zmodernizować, przebudować na boisko do wielu różnych dyscyplin sportowych, tak żeby młodzież i nauczyciele mogli w pełni realizować zajęcia z kultury fizycznej. A trzecie boisko to boisko przy Zespole Placówek.
Chodzi tu o boisko służące głównie do zajęć gimnastycznych, rehabilitacyjnych dla dzieci i młodzieży uczącej się w zespole placówek, czyli z różnymi niepełnosprawnościami. Jest to jeden wniosek, potraktowaliśmy te trzy boiska jako jedno zadanie. Wierzymy, że otrzymamy to dofinansowanie i za kolejny rok szkolny te trzy placówki powinny już dysponować dobrymi boiskami na zewnątrz, co w połączeniu z salami gimnastycznymi, nowymi, dobrymi, nowoczesnymi powinno w pełni zaspokajać potrzeby związane z nauką kultury fizycznej.